Cześć, witaj Paweł.
Cześć.
Miło Cię poznać. Kupiłeś właśnie 2 dni temu sobie BMW. Jakie?
R1200RT.
Chciałem dzisiaj z Pawłem pogadać chwilkę o jego wrażeniach na gorąco, ponieważ przez ostatnich... Ile jeździłeś swoim poprzednim motocyklem?
Można powiedzieć, że blisko rok.
Przez ostatni rok Paweł jeździł BMW R1150 RT.
1100 RT.
1100.
Jeszcze poprzedni model.
Dokładnie. Słuchaj, czy mógłbyś powiedzieć coś o tym swoim poprzednim motocyklu? Dlaczego zdecydowałeś się na ten model i dlaczego na ten typ motocykla w ogóle?
Zależało mi na motocyklu, na którym będę mógł jeździć po asfalcie, blisko, daleko, na tyle lekko jeżdżącym, znaczy z niskim środkiem ciężkości, żeby dało się tym jeździć po mieście, nawet bez zdjęcia kufrów, a jednocześnie, żeby można się było zapakować i wyjechać gdzieś dalej. I wydawało mi się, że 1100 jest super i w zasadzie był super. Tyle tylko, że to był motocykl, który miał lat 24 i nie miał tych wszystkich cudów na kiju, jakie dzisiaj można mieć, czyli kontrola trakcji, czyli elektrycznie sterowane zawieszenie.
Mhm.
Komputer pokładowy w zasadzie nie istniał, pokazywał tylko, który jest bieg zapięty i tyle. Dzisiejsze motocykle są dużo fajniejsze, dużo przyjemniejsze i to jakby zadecydowało, że stary odchodzi na emeryturę, a przybył nowy.
No właśnie, zaraz go Wam pokażemy. Tak wygląda właśnie nowość, którą Paweł kupił dosłownie 2 dni temu. Jeszcze raz powiedz, co to za maszyna?
R1200RT BMW.
Okej, czym ona się różni przede wszystkim od tego poprzednika, poza nowinkami technicznymi? Dlaczego postanowiłeś wydać trochę więcej kasy na nową maszynę?
Jeżeli odetniemy te wszystkie nowinki techniczne, jak elektronika, która steruje motocyklem przy hamowaniu i przy przyspieszaniu i właściwie w każdym momencie, to największą różnicą jest silnik. Jak BMW nie słynie jakoś z polotu przy nazywaniu swoich modeli, 1100 RT znaczy, że silnik miał pojemność 1100. W przypadku 1200 RT pojemność wynosi 1200 i to właściwie nazwa wyczerpuje tutaj wszystko. Niektórzy skrót RT, czyli te ostatnie literki, rozszyfrowują jako, nie pamiętam jak to jest po niemiecku, no ale chodzi o to, że to jest jakaś taka drogowa, asfaltowa turystyka.
Mhm. Road Tourance. <laughs>
Road tourist można by powiedzieć po angielsku, ale po niemiecku to brzmi jakoś dużo fajniej, a i jakby chyba bardziej oddaje istotę rzeczy. No więc tutaj największą różnicą tak naprawdę jest silnik i to jest silnik, widać różnicę tych lat, które minęły między pierwszym a pierwszym motocyklem a tym drugim. Tamten miał 90 koni, ten ma 110, ten ma momentu obrotowego 120, tamten miał koło 100. O wiele piękniej się zbiera, o wiele jest bardziej elastyczny.
Właśnie miałem o to pytać.
Praktycznie na szóstce można przejechać prawie pół miasta, a na piątce to już na pewno. Także jest to fajny motocykl, na którym można naprawdę odkręcić i pojechać i mocy mu nie brakuje przy w miarę rozsądnych prędkościach. On tak jedzie do 210 podobno.
Na niemieckiej autostradzie oczywiście to sprawdziłeś.
Oczywiście, że na niemieckiej, a na autostradzie, na polskiej jechałem 140 i wiem, że mógł jeszcze więcej. Natomiast nie jest to szlifierka i nie zależało mi na szlifierce. Jeździ, jeździ, jeździ sprawnie, jeździ zgrabnie. Drugą różnicą, to już są niuanse, ale drugą różnicą jest to, że on jest 30 kg lżejszy od poprzednika, więc nie dość, że jest silniejszy, mocniejszy, to jeszcze jest lżejszy, co również skutkuje tym, że tym motocyklem o wiele przyjemniej się manewruje przy niskich prędkościach.
Mhm.
No a czasami w mieście głównie się jeździ na niskich prędkościach.
I to jest właśnie w praktyce wyczuwalne, tak? To nie...
I to jest w praktyce wyczuwalne. Naprawdę wsiadłem na niego i jakby poczułem, że jest lżej niż tamtą starą cegłą, który był no 1100 RT zapakowany po brzegi i zalany benzyną do końca baku pod korek, waży 286 kg.
Mhm.
Tutaj mamy około 256, 5, więc no 30 kg naprawdę czuć. I no czuć właściwie w każdym momencie, tak jak mówiłem, i przy przyspieszaniu, hamowaniu, i w takiej zwykłej jeździe, tak, manewrowej.
A przy okazji muszę powiedzieć prywatnie, że ten sprzęt wygląda po prostu lepiej. No, jest nowocześniejszy, jest ładniejszy. Rozmawialiśmy o tym przed chwilą. Ma więcej takich ostrzejszych linii. Także absolutnie nowożytna maszyna.
No tak, aczkolwiek to jest stara łacińska maksyma o tym, że o gustach się nie dyskutuje, prawda? Niektórzy lubią obłe kształty, inni lubią ostre krawędzie.
Jasne.
Faktycznie jest tak, że można to postawić koło nowoczesnych motocykli, nie wiem, wszystko jedno, BMW, Kawasaki i nie będzie wstydu, nie będzie takiej nutki jakiejś nostalgii, że ojej, 20 lat temu mój tata takim jeździł, prawda? 1100 RT, no to były obłości, to był koniec, no dobra, może nie koniec, no koniec lat 90., więc te motocykle wyglądały zupełnie inaczej. Jeden reflektor, obłości, takie trochę jajkowate to było wszystko. Tu wygląda inaczej, tu wygląda bardziej dynamiczna jest ta sylwetka. No ale to mówię, to już jest tylko kwestia gustu, tak? O to jakby sylwetka nie jeździ, ważniejsze jest to, co tam jest pod tymi plastikami.
Jasne. A powiedz, Paweł, może o tej cesze, o której wspominałeś, która cię cholernie wkurzała właśnie w poprzedniku, a w tym jest normalnie tak, jak powinno być. Podpowiem, że jest po lewej stronie.
Ach, <laughs> wiem, o czym mówisz. BMW w poprzednim modelu i chyba tylko w 1100, bo wydaje mi się, że koledzy, którzy jeżdżą na 1150, czyli takiej przejściówce między nimi, Już się na to nie skarżą. To jest boczna stopka. Normalnie jest tak, że jak się wsiada na motocykl, ale inaczej, zanim wsiądziemy na motocykl, jest zimno, chcielibyśmy, żeby chociaż chwilę popracował, no to wstawiamy go sobie na bocznej, jeżeli stał na centralnej, a bokser lepiej na dłużej zostawić na centralnej. Stawiamy sobie na boczną stopkę, odpalamy motocykl, zakładamy kask, siadamy, jedziemy. Tutaj to nie działa. Tutaj jest tak, że nie tutaj, w 1100. W 1100 było to tak rozwiązane, że jak była rozłożona boczna stopka, to niezależnie od tego, czy był zapięty bieg, co jest naturalne, czy nie było biegu, czy stał na neutralu, to i tak nie można go było odpalić. Jak się dojeżdżało do skrzyżowania z jakiegoś powodu, nie wiem, chcieliśmy zostawić na chwilę motocykl, bramę otworzyć, rozstawialiśmy boczną stopkę, wyłączało silnik. No to było upiorne. Jak dojeżdżałem gdzieś na działkę i chciałem sobie właśnie otworzyć bramę, to za każdym razem musiałem później odpalić motocykl, żeby podjechać 20 metrów, żeby go odstawić na jego miejsce. Tu tego nie ma. Tu wreszcie Niemcy wpadli na pomysł, że to chyba jednak jest niepraktyczne i zrobili tak jak wszyscy.
I kolejna duża różnica, o której wspominałeś, dotycząca kierunkowskazów.
Tak. No tu jest akurat na minus. Jak sfotografujesz tutaj, obecnie system jest taki jak w każdym praktycznie innym motocyklu, czyli kierunkowskaz w prawo, kierunkowskaz w lewo, kasujemy i tak to działa. W poprzednim BMW, czyli w 1100, było coś, czego nienawidzi większość motocyklistów, ale ja z kolei pokochałem. Lewy kierunkowskaz włączało się specjalną dźwigienką z lewej, pod lewą manetką, prawy się włączało tutaj, kasowało się obydwa jeszcze jednym przyciskiem, który był też tutaj po prawej stronie i to pięknie działało.
Jak w Harley'ach.
I to działało tyle sympatycznie, że no nieraz się zdarza, że podjeżdżamy na skrzyżowanie, stajemy między takim pasem do skrętu w lewo na przykład, a tym środkowym, myślimy, że pojedziemy sobie prosto, więc nic nie kombinujemy, po czym nagle wpadamy na pomysł, że a, dobra, skręcę w lewo. No więc tak, stoję sobie na jedynce, żeby za chwilę ruszyć, mam wciśniętą klamkę, tam wystarczyło tylko pyknąć palcem i to było wygodne. Tu trzeba się zacząć siłować albo zrzucić bieg. Poza tym w grubych rękawiczkach, a to jak mówiłem jest motocykl do jazdy na dalekie wyprawy, nie wiem, w górach.
A ty nie jesteś weekendowym motocyklistą.
A staram się nie być weekendowym motocyklistą, w związku z czym czasami jak jest zimno i nie wiem, jest 5 stopni, zakładam grube rękawice, to też było o wiele wygodniejsze w obsłudze. Ale jak mówię, wielu motocyklistów, nie tylko w Niemczech, ale na całym świecie, którzy nawet pokochali motocykle BMW, wiele osób mówiło, że to jest wymysł szatana, te klameczki z każdej strony. No i BMW wróciło do tego systemu, co mi akurat nie pasuje, no ale trudno, będę musiał się przyzwyczaić.
Powiedzmy jeszcze może o napędzie. Ty przez dłuższy czas przeglądałeś chyba wszystkie motocykle na rynku, takie turystyczne, i doszedłeś do wniosku, że napęd łańcuchem nie dla ciebie.
Bo jestem na to za leniwy.
Jestem na to za leniwy, poza tym łańcuch kojarzy mi się z brudem. I to może nie zawsze tak jest, ale no musi być jakieś smarowanie łańcucha, żeby to jechało i nie zgrzytało, więc co pewien czas trzeba przesmarować, albo ręcznie, albo zakładamy jakiegoś Scottoila. Tam, gdzie jest olej i tam, gdzie jest bardzo szybki ruch tego łańcucha, on będzie musiał siłą rzeczy gdzieś tam co pewien czas pryskać. On pryska wszędzie, tak? Pryska na kufry, pryska na felgi, pryska na ciuchy, buty. Wydaje mi się, że kardan na takie długie wyprawy jest po prostu wygodniejszy też z punktu widzenia jeźdźca, bo przyjeżdżam gdzieś po całym dniu spędzonym, czasem deszcz pada, odstawiam motocykl, on sobie stoi, czeka do następnego dnia, ja idę spać, on idzie spać, wszystko jest pozamiatane i piękne. Natomiast w przypadku łańcucha wypadałoby przesmarować po kilkuset kilometrach spędzonych w deszczu, nie chce mi się. Aczkolwiek ma to również swoją wadę, bo motocykle z kardanem zwyczajnie są cięższe.
No właśnie.
Tu jeszcze w BMW też pewną cechą szczególną akurat tego motocykla, jak i wcześniejszego 1100 jest to, że to jest silnik bokser.
Mhm. Kopię troszeczkę.
Silnik bokser, tak, z jednej strony kopie, a z drugiej strony on, ja się nie znam na tych właściwym nazewnictwie fachowym, więc nie powiem, jak jest zbudowany tutaj silnik, ale chodzi o to, że wał obrotowy silnika jest postawiony w takim miejscu i w taki sposób, że jak się mocno odkręca manetkę gazu, to motocykl przez ten obrót, taki efekt żyroskopowy, zaczyna się kłaść razem z obrotami tego wału na jedną stronę.
Tak.
Do tego się trzeba przyzwyczaić. Za pierwszym razem, jak przesiadłem się z Hondy, gdzie miałem silnik zwykłą fałkę i to jeszcze nie jakiejś tam wielkiej mocy, tam jeździło to wszystko, ten silnik pracował powiedzmy aksamitnie przy jakichś tam trochę większych prędkościach obrotowych, więc tu za pierwszym razem jak odkręciłem, to się przestraszyłem dwóch rzeczy. Raz tego, że ten motocykl dużo bardziej rwie do przodu, a dwa właśnie tego wykładania na bok. Ale można się jakby przyzwyczaić do tego, a poza tym to też da się opanować przez to, że jak się już nauczyłem płynniej kręcić manetką, to tego efektu żyroskopowego nie ma aż w takim stopniu odczuwalnego jak przy takim mocnym szarpnięciu, jak to czasami się robi z Japończykami, a już na pewno z jakąś czwórką.
Okej, Paweł, to na koniec powiedz mi, ile kilometrów przejechałeś tą maszyną teraz?
No, tą maszyną to ja przejechałem kilkaset kilometrów zaledwie, bo raz, że mamy obostrzenia, jeśli chodzi o przemieszczanie się z uwagi na koronawirusa. Dwa, że mam go dopiero od 2 dni, więc no, przyprowadziłem od poprzedniego właściciela.
Niestety.
Trochę pojeździłem dzisiaj po mieście, próbując kupić kufer centralny, którego jednak mi tutaj jeszcze brakuje, ale No te kilkaset kilometrów też mi dało jakby podstawę sądzić, że będę z niego zadowolony, bo jeździłem i drogami takimi trzeciej kolejności odśnieżania, drugiej, pierwszej i S8, więc wiem, jak on się zachowuje i na koleinach, na jakiejś słabej nawierzchni, no i wiem, jak potrafi pojechać, kiedy ta nawierzchnia jest dobra.
Pytam Cię o to dlatego, żeby się dowiedzieć, czy wychwyciłeś jakąkolwiek wadę w tym momencie tego motocykla.
Wadę.
Wadę.
Pomijając te kierunkowskazy, to na tę chwilę chyba nie. To znaczy tak, w poprzednim motocyklu, w tym moim 1100, miałem personalizowaną, jakby dla siebie zrobioną, obszywaną z bardzo dobrych materiałów kanapę. I to robiło robotę o tyle, że jak się odkręciło, jak były jakiekolwiek szarpnięcia przód, tył kierowcy, z uwagi na to, że motocykl, nie wiem, hamował czy przyspieszał nagle, to tam siedziałem w jednym miejscu. Tutaj ten Sky jest fajny, wygodny, kanapa jest ok, natomiast materiał jest dość śliski. Drugą wadą, jaką zauważyłem, ale to też będę musiał jeszcze sprawdzić jakby w praniu przy innej pogodzie, mam wrażenie, że ten 1100, czy z uwagi na to, że był cięższy, czy z uwagi na te swoje obłości i taki bardziej kosmiczny kształt, tamten mniej reagował na boczny wiatr. Tutaj, jak wczoraj jechałem właśnie trasą S8, parę razy zdarzyło mi się, że dostałem naprawdę potężny podmuch bocznego wiatru i mnie zdziwiło, że motocykl tak chętnie mi zaczyna zjeżdżać z toru jazdy. Ale wichura była wczoraj bardzo duża, więc być może nigdy 1100 nie jeździłem w takich warunkach jak wczoraj na tym. To będę musiał sprawdzić, natomiast być może jest bardziej podatny na boczny wiatr.
Wspominałeś jeszcze o fenomenalnie działającej klamce sprzęgła w tym motocyklu.
No tak, ale to jest właśnie ta różnica, o której mówiłem na samym początku, że tu widać po prostu różnicę taką techniczną wynikającą z postępu. Ten motocykl ma 9 lat, tamten miał 24, tam sprzęgło działało po prostu na lince, tutaj jest hydrauliczne i to zupełnie inaczej działa, tam trzeba było przynajmniej dwoma palcami mocno ściągnąć, tu wystarczy małym palcem troszkę stuknąć i już działa, ale strasznie śmieszną rzeczą, i jak możesz podejść, to ci pokażę, są tutaj te zbiorniczki, które się chyboczą. Wygląda to dość dziwnie, wygląda to trochę tak, jakby to było przymocowane gdzieś na jakąś gumę do żucia.
Może jest.
Może jest, tego jeszcze nie sprawdziłem, ale w każdym przymocowywali na gumę do żucia. Podobno w nowych modelach 1200 i 1250 już jest przymocowane na sztywno. Tutaj wymyślili tak i trochę to śmieszne, bo takie dwie galaretki półprzezroczyste się chwieją podczas jazdy.
Paweł, na koniec, dla kogo to jest motocykl? Komu byś mu go polecił?
To jest motocykl Wbrew pozorom i wbrew tej swojej wielkości w miarę uniwersalny. Ja nim jeżdżę po mieście, ja nim jeżdżę na dłuższe trasy. Przy czym dłuższa trasa to jest tak, że rano wsiadam, wieczorem zsiadam z motocykla i przerobiłem kilkaset kilometrów z jakąś stacją benzynową po drodze. A właśnie, tu jeszcze cechą tego jest to, że to jest dość duży silnik, 1200, no to nie jest 500K, a mimo wszystko on pali w okolicach 5 litrów, 5,5, także to jest bardzo mało.
No, kawał pieca. Super, bardzo mało.
I to jest motocykl dla ludzi, którzy albo z racji wieku, albo z racji jakiejś, może nawet predyspozycji, nie lubią sportowej sylwetki na motocyklu. Tu się siedzi wygodnie, tu się siedzi, pozycja jest wyprostowana. Jak po całym dniu schodzę z tego siodła, to mnie w krzyżu nie łupie i w ogóle jestem szczęśliwy, że się przejechałem.
Ile masz wzrostu?
184.
I mam wrażenie, że to jest chyba perfekcyjny wzrost do tej maszyny, nie?
Myślę, że tak, chociaż zauważ, jak mam ugiętą nogę, a w tej chwili stoję dość równo na motocyklu, na ziemi, nie przechylam go w żadną stronę, więc osoby niższe spokojnie jeszcze mogą dosięgnąć.
Mhm.
Z drugiej strony, gdyby ktoś był wyższy, to z kolei może, żeby mu tutaj już nie było niewygodnie, może podnieść kanapę. A tu akurat kanapa jest regulowana tylko w dwóch pozycjach, w tym starym miałem trzypozycyjne.
Okej, Paweł, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie cenne informacje i zadowolenia ze swojego RTK i szerokości.
No dzięki. Dzięki.